Jak wiadomo od dawna ludzkość ma ogromne skłonności do przemocy, zwłaszcza w dawnych czasach, w których było to widoczne nawet bardziej niż w obecnym świecie, w którym przynajmniej w teorii królują już od lat prawa człowieka i swoisty humanitaryzm. Jednak nie zawsze było tak kolorowo. Nasi przodkowie lubowali się wręcz w egzekucjach, często stosowanych na pokaz, na przestrach. Kiedyś nie istniała żadna teoria resocjalizacji, rozwinięta służba więzienna i tym podobne. Nie, to są bardzo nowoczesne pomysły. Z tym, że przestępcy i wrogowie polityczni wciąż byli jak najbardziej obecni, więc musiano jakoś sobie z nimi radzić. Oczywiście można było takowego wtrącić do lochu, czy wygnać gdzieś daleko, ale nie miało to tak ogromnej funkcji wychowawczej, jak sposób, o którym opowiemy sobie w dzisiejszym filmie. Egzekucje. Oczywiście najlepiej publiczne, no bo kto nie chce oglądać śmierci swojego sąsiada czy współobywatela. Były one niekiedy bardzo wymyślne, na tyle, że faktycznie nieraz spełniały swoją rolę i odstraszały potencjalnych przestępców, niemniej tak jak i to bywa dziś, no nie wszystkich. Z tego powodu potencjalnych skazańców i tak nigdy nie brakowało, te cały czas musiały być wykonywane i to właśnie o trzech sposobach na to, jak można było je przeprowadzać, opowiemy sobie w dzisiejszym filmie. W filmie swoją drogą rozpoczynającym nową serię na kanale, w ramach do której postaramy się przedstawić sobie wszystkie znane nam z historii sposoby uśmiercania ludzi za ich przewinienia. Nie przedłużając więc, serdecznie zachęcam Was do wsparcia nas, czy to poprzez Patronite'a, czy też YouTube'a. Bardzo nam to pomaga w dalszym rozwoju, pozwala kupować nowy sprzęt, mikrofony i tak dalej. No i przejdźmy sobie do pierwszego sposobu. Kara, którą sobie rozpoczniemy, znana jest szczególnie z Anglii czasów Tudorów, chociaż oczywiście nie stroniono od niej także w innych miejscach oraz okresach, a to z uwagi na jej wyjątkową prostotę połączoną z ogromnym wręcz cierpieniem skazańca. Mowa tutaj oczywiście o gotowaniu żywcem. Istniało kilka wariantów owej kary, opracowanych specjalnie z myślą zadania takiemu delikwentowi możliwie jak największego bólu. Wyglądało to mniej więcej tak. Duży kocioł napełniano wodą, olejem, łojem czy nawet roztopionym ołowiem, a skazańca zanurzano albo po osiągnięciu przez miksturę temperatury wrzenia, oszczędzając mu nieco bólu, albo chwilę zaraz po rozpaleniu ognia. W przypadku wyjątkowo ciężkich przestępstw ofiary zaczynano zanurzać, rozpoczynając od głowy. Kara ta stosowana była m.in. za przestępstwa pieniężne, takie jak fałszerstwo czy ścinanie lub ścieranie z monet małych skrawków cennych metali. Fałszerze ci gotowani byli w oleju, a w holenderskim Deventer można nawet wciąż zobaczyć używany w tym celu kocioł. Jednak gotowanie żywcem najbardziej kojarzone jest z przestępstwem trucicielstwa, czego przykładem może być chociażby niejaki Richard Roos, ugotowany żywcem w roku 1531 w Londynie. Miał on otruć aż 19 osób w domu biskupa Rochesteru, dosypując im trucizny do owsianki, którą to wcześniej sam przygotował. Król Henryk VIII bez żadnego procesu skazał go na śmierć. Odmówiono mu również przywileju kleru, dzięki któremu duchowni mogli owej kary uniknąć. Został on zanurzony w chłodnej wodzie, którą stopniowo podgrzewano, a jego śmierć nastąpiła po dopiero 2 godzinach agonii. Według relacji zachowanej w Greyfriars Chronicle, skuty łańcuchem Roose był na zmianę wyciągany i opuszczany do wody, dopóki nie umarł. Wydaje się jednak, że sposób ten uznano wtedy za nieco zbyt brutalny i od tego momentu skazańców wrzucano do wody już wcześniej zagotowanej. Gotowanie żywcem popularne było również daleko na wschodzie. W takiej Mongolii uważano, że przelewanie krwi wysoko urodzonych stanowi dla nich ostateczną hańbę. Z tego powodu starano się tego unikać za wszelką cenę, nawet podczas egzekucji. Znany jest chociażby przykład ugotowania żywcem ponad 70 szlachciców na rozkaz rywala Dżingis-Chana, Dżamuki. Idąc dalej w głąb Azji, znamy także chociażby przykład z Chin, gdzie według historii opisywanej przez Sun Tzu pewien król miał na podobną śmierć skazać posłańca swoich przeciwników. W takiej Japonii z kolei krąży pół legenda, pół prawda na temat bandyty Ishigawy Goemona, który to wraz z synem miał zostać ugotowany pod koniec XVI wieku. Kara, do której przejdziemy sobie teraz, stosowana była szczególnie za przestępstwo dzieciobójstwa. W przeszłości bowiem, podobnie jak dziś, dochodziło niekiedy do wpadek, w wyniku do których kobieta zachodziła w ciążę, a później nie była w stanie takiego dziecka utrzymać. Dodatkowe punkty, jeśli mężczyzna, który do tego doprowadził, migał się od obowiązków i znikał z jej życia. Jakkolwiek w bogatszych rodzinach arystokratycznych, w których zdrady były w zasadzie na porządku dziennym, nie było to aż takim dużym problemem i prawie zawsze znajdywano sposób, żeby jakoś sobie z tym poradzić, to uboższe kobiety nie miały już tak łatwo. Często zatem decydowały się pozbyć takiego dziecka, wiedząc jednak, że grozi im za to straszliwa kara. Jeżeli zostały przyłapane, to ich ostatnie chwile życia nie należały do przyjemnych. Wieszanie uznawano za nieodpowiednie w przypadku kobiet, także kończyły one albo pogrzebane pod szubienicą lub na rozstaju dróg, bądź co bardziej powszechne, utopione w rzece. Wyglądało to tak, że skazaną najpierw wiązano, następnie wsadzano do jutowego worka i na koniec wrzucano do rzeki lub innego zbiornika wodnego. Można było to zrobić zarówno z brzegu, ze specjalnego pomostu, jak i po prostu z łodzi. Egzekucje takie jednak nie zawsze przebiegały bez komplikacji. W końcu przytrzymanie drągiem szamocącej się pod wodą osoby nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. W XVI wieku w Norymberdze trzymany przez pomocnika kata drąg złamał się i wtedy z wody wynurzyła się ręka, a potem było tyle krzyku i szarpania się, że kobieta żyła w wodzie jeszcze 3 kwadranse. W tym samym mieście w roku 1500 pewna skazana wyswobodziła się z worka pod wodą i dopłynęła z powrotem na pomost. Jak mówiła, udało jej się przeżyć, ponieważ wypiła wcześniej 4 litry wina. Niewzruszone władze miasta skazały ją ponownie, tym razem na pogrzebanie żywcem.
Innym szczególnie okropnym przypadkiem była egzekucja Margarety Hornlein, utopionej w 1588 roku za współudział w zabójstwie dwóch noworodków. Jej mężem był Georg Hornlein, który razem ze wspólnikiem Jobstem Knauem i innymi grasował po lasach Frankonii, napadając, obrabowując i mordując ludzi, którzy nieopatrznie się nimi przemieszczali. Kiedy pewnego dnia znajoma im kobieta urodziła akurat w domu Hornleinów, to Knau najpierw ochrzcił dziecko, a następnie uciął mu rękę, kiedy to jeszcze żyło. Następnie poderżnął noworodkowi gardło, a zwłoki zakopał w ogrodzie. Później urodziła także Margareta i jej dziecko również udusił, a następnie jemu również uciął rękę. Po wszystkim Margareta dalej podawała jedzenie i alkohol członkom gangu w nadziei, że ci nie doniosą o tym, co się stało. Gdy jednak wszystko się rozniosło, w reakcji na tą potworną zbrodnię Rada Miejska w Norymberdze specjalnie dla Margarety przywróciła niedawno zniesioną karę śmierci poprzez utopienie, natomiast mężczyzn skazano na łamanie kołem i dwukrotne ściśnięcie rozżarzonymi obcęgami. Powód, dla którego Knau obciął obu noworodkom ręce, został wyjaśniony przez niego oraz męża Margarety podczas tortur. Chodziło otóż o przesąd, wedle którego ręka niemowlaka, jeśli zakopie się ją na 8 dni w stodole, to pozwoli właścicielowi uzyskać niewidzialność. Był to jeden z wielu przesądów, w które owi panowie wierzyli. Dla przykładu wcześniej Hornlein ukraść miał kawałek ketowskiego sznura, który uczynić miał go kuloodpornym. Nie wiem, jak się to sprawdziło w tym kontekście, ale przed łamaniem kołem go nie uchroniło. Ostatni z omawianych dzisiaj sposobów egzekucji kojarzyć możecie ze słynnej serii filmów o Jacku Sparrowie. Z początku jednak, przed nastaniem ery piractwa, była to kara przeznaczona dla zdrajców, morderców oraz ojcobójców, no i wyglądała wtedy nieco inaczej. Pierwotnie bowiem skazańców zamykano w takiej klatce i wieszano do murów miasta czy słupów na miejskim rynku żywcem, pozwalając im powoli skonać w towarzystwie nieraz wydziobujących im różne organy drapieżnych ptaków. Jednak w XVII wieku praktyka ta została zakazana, co sprawiło, że nieco zmieniła ona swoją formę. Od tej pory w klatkach umieszczano jedynie zwłoki zbrodniarzy, aby wystawić je na publiczny widok i dodatkowe pohańbienie. Metoda ta była szczególnie stosowana we wszystkich częściach Imperium Brytyjskiego, które traktowało ludzi nie chcących się podporządkować prawu, w tym właśnie na przykład piratów, z odpowiednią sobie surowością. Ostatnim człowiekiem, który został w ten sposób przez Imperium potraktowany, był John Mackay, stracony w Tasmanii w roku 1837. Został on poddany tej procedurze, pomimo tego, że od kilku lat była ona już zakazana, a to ze względu na wyjątkowe okrucieństwo jego zbrodni. Miał on brutalnie zabić niejakiego Josepha Edwarda Wilsona i to w sposób na tyle szokujący, że gdy tylko gubernator przybył na miejsce i się ze wszystkim zapoznał, to od razu zezwolił na jednorazowe przywrócenie kary. Zwłoki McKaya umieszczono w żelaznej klatce zawieszonej na 7-metrowej szubienicy pod Perth, 450 metrów od głównej drogi. Z początku ta swoista atrakcja przyciągała co prawda wielu gapiów, jednak fascynacja szybko przerodziła się w obrzydzenie, kiedy muchy kłębiące się wokół trupa zaczęły opanowywać również kuchnię okolicznych domów. Miejscowi napisali nawet petycję do władz z prośbą o usunięcie McKaya, ale jego szczątki pochowano dopiero po kilku miesiącach. W tym filmie to by było na tyle. Powiedzcie, czy chcielibyście kolejne części. Serdecznie zachęcam was jeszcze raz do wsparcia nas, czy to poprzez Patronite, czy też YouTube'a. No i ja się z wami żegnam. Cześć!